Dzień dobry, witam Państwa w poradniku Automapy. W tym filmie opowiem Państwu, w jaki sposób można zmienić głos lektora w Automapie na system Android. Zacznijmy od tego, że podczas instalacji Automapy głosy lektorów polskich i angielskich są pobierane automatycznie, więc zawsze będą obecne na naszym urządzeniu w Automapie. Natomiast inne głosy lektorów można dodatkowo pobrać. Za chwilę do tego dojdziemy. Żeby zmienić głos lektora z tych, które są już zainstalowane w Automapie, klikamy w Automapie Opcje, czyli koło zębate, następnie Ustawienia. Tu odszukujemy sekcję poświęconą dźwiękom, dźwięki. I tutaj domyślnie jest ustawiony lektor polski i jest to Krzysztof Hołowczyc. Żeby zmienić głos lektora danego języka, czyli języka polskiego, klikamy poniżej, tu gdzie jest polski i Hołowczyc. Po kliknięciu zostanie wygłoszony komunikat taki testowy, żeby każdy mógł usłyszeć, jaka jest barwa głosu danego lektora. Zmienimy to teraz.
Za 100 metrów w lewo.
Mikołaj, polski lektor.
Za 100 metrów w lewo.
Marzena, zdaje się dosyć popularna wśród naszych użytkowników, i jeszcze Kinga.
Za 100 metrów w lewo.
W tym okienku powyżej, tu gdzie lektor język, możemy zmienić z kolei język, w którym będą wygłaszane nasze komunikaty. Zmienimy z polskiego na angielski.
After 100 meters left.
Odezwała się Erika i zmienimy jeszcze na męski głos.
After 100 meters left.
Tak brzmi z kolei Mike. W ten sposób właśnie można zmieniać głosy lektorów. Zobaczmy teraz, jak można pobrać głosy w innych językach. Wycofujemy się do widoku mapy. Jeszcze raz klikamy opcję. Teraz klikamy kup aktualizuj. Pobierz aktualizację i tutaj dostępne są właśnie inne głosy. U nas pobrana jest mapa Polski, dlatego na górze wyświetla się dostępna do pobrania również mapa Europy. Tego oczywiście nie będziemy robić, ona nie jest nam do niczego potrzebna. Zaznaczam pozostałe głosy lektorów. Państwo mogą zaznaczyć jeden lub kilka, jak Państwo sobie życzą. Nie zajmuje to dużo miejsca, około kilkudziesięciu megabajtów, więc na współczesnych smartfonach jest to właściwie bez znaczenia. 42 megabajtów widoczne w prawym dolnym rogu. Klikam pobierz wybrane. Rozpoczyna się pobieranie. Pasek na dole przesuwa się od lewej do prawej. AutoMapa wyświetla komunikat, że chce się zrestartować, dlatego żeby wczytać nowe informacje zawarte w niej. Klikamy uruchom ponownie. AutoMapa się zamyka. Uruchamia się następnie ponownie sama.
Welcome to AutoMapa.
The system is ready.
Wyłączyłem dostęp do GPS-a, to było to okienko, które się przed chwilą wyświetliło i teraz możemy już wybierać między tymi głosami lektorów, które teraz pobraliśmy. Jeszcze raz, opcje, ustawienia, lektor. Jak widać, jest już więcej dostępnych kropek. Zmieńmy na następny język.
Nach 100 Meter links.
Niemiecki lektor Aleksander i jeszcze żeński głos
Nach 100 Meter links.
Kamila. Przejdźmy dalej.
Za 100 metrów w lewo.
Język czeski i Radka.
Za 100 metrów w lewo.
Tak brzmi z kolei Zdenek. Idźmy dalej.
Za 100 metrów doľava.
Język słowacki i Miron,
Za 100 metrów doľava.
a potem Zuzana. Następny
Через 100 metrów влево.
język rosyjski, tu dostępny jest tylko męski głos Siergieja. Następny język
Depois de 100 metros, vire à esquerda.
portugalski i André. Następny
Za 100 metrów w lewo.
język polski, już Państwu pokazywany.
Už 100 metrų sukite į kairę.
Język litewski i żeńska Rasa.
Už 100 metrów sukite į kairę.
I męski głos Rytisa. Następny
A 100 mètres à gauche.
język francuski, tu z kolei jest dostępny tylko żeński głos Elizabeth
Dentro de 100 metros a la izquierda.
i hiszpański Godmar.
After 100 meters left.
Wróciliśmy do angielskiego, co już Państwu pokazywałem. Także teraz już Państwo wiedzą, jak można zmieniać głosy i języki lektorów. Przywróciliśmy głos Krzysztofa Hołowczyca i domyślne ustawienie automapy. Możemy już wyznaczać trasę, a Hołowczyc doprowadzi nas do celu, jak zawsze z automapą. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.